Witamy dziś mojego specjalnego gościa, Radka, specjalista od Pira. Witam, Radek.
Cześć, cześć, cześć.
Cześć. Mamy e, Radka, bo dzisiaj mamy tutaj trudny e, temat, czyli docieplenie od wewnątrz, co bardzo dużo osób e, boi się takiego e, docieplenia. No, obiekt jest tutaj wiekowy, e, mamy cegłę na zaprawie cementowo-wapiennej. No i Radek nam spróbuje wytłumaczyć, e, dlaczego płyta P I R, e, jakie są zalety i jak to dobrze wykonać. Radek, opowiedz od początku, e, bo każdy tego docieplenia się boi.
Generalnie nie dociepla się przegród od strony wewnętrznej w takim klasycznym rozumieniu e, izolowania na przykład ściany. E, wszyscy, jeżeli e, docieplają swoje mieszkania, domy, robią to od strony zewnętrznej i wówczas ma to na pewno dużo więcej sensu. Jednak czasami zdarzają się takie inwestycje jak ta, na której jesteśmy, gdzie mamy do czynienia ze starym budynkiem zabytkowym, gdzie konserwator zabytków nie pozwoli nam po prostu najnormalniej w świecie ingerować w elewację po stronie zewnętrznej, a chcemy poprawić bilans energetyczny takiego budynku, no bo o ile taki mur na trzy cegły, tutaj nawet widzimy jak, jak wygląda taka ściana w starym budynku, o ile taki mur lata temu jakoś tam powiedzmy spełniał swoje zadanie, no to dzisiaj przy aktualnych kosztach energii inwestorzy no, muszą szukać alternatywnych rozwiązań. No i krótko mówiąc, po stronie zewnętrznej izolacji nie możemy zastosować, co jest jakby najlepszym, najlepszą formą izolowania w ogóle ściany, więc musimy to zrobić po stronie wewnętrznej. Izolowanie po stronie wewnętrznej po, powoduje, tak, powoduje tak jakby trochę teorii może na początek.
Tu tam kawałek A L G K. <laughs>
Izolacja od strony wewnętrznej powoduje e, jeden duży problem. A problem ten jest tego typu, gdzie materiał izolacyjny w postaci pianki P I R, o tak tutaj też widzimy taką piankę, o lambdzie zero zero dwadzieścia dwa, blokuje nam przepływ energii do muru, odbija się powiedzmy energia, czyli uzyskujemy to, o co nam chodzi. Natomiast e, ważne jest też, żeby para była odbijana, bo jeżeli para nam przejdzie w dużym zakresie, no to mamy sytuację taką, gdzie mamy wstawiony materiał izolacyjny w postaci takiej powiedzmy pianki, czy tutaj może to fajnie widać, w postaci gotowej płyty, nasz produkt firmy GÓR-STAL, płyta termPIR A L G K, gdzie mamy płytę P I R zintegrowaną od razu z płytą kartonowo-gipsową. Płyta ma format metr dwadzieścia szeroka, dwa sześćdziesiąt wysoka, czyli typowa płyta G K. I teraz, jeżeli taką płytę wstawimy, to się okazuje, że następuje przemarzanie muru. Krótko mówiąc, energia się odbija od materiału izolacyjnego, nie wchodzi w ścianę, niska temperatura przez ścianę przechodzi i na styku między ścianą a materiałem izolacyjnym możemy mieć punkt, wykraplanie się punktu rosu, punktu rosy. I teraz co zrobić, żeby nie doprowadzić do tego, żeby ta para przechodziła przez, yy, przez materiał izolacyjny. W przypadku naszych płyt, tutaj mamy taki kawałek płyty. Płyty są pokryte yy, folią aluminiową. O i tutaj widać, mamy z jednej strony, z drugiej strony. To jest akurat trochę inna płyta, ale generalnie o to samo chodzi. Folia aluminiowa ma to do siebie, że jest materiałem opornym dyfuzyjnie, czyli para przez folię, ani para, ani gazy przez folię aluminiową nie przejdą. I teraz stosując taki produkt, mamy od razu załatwione dwa tematy. Pierwszy temat, mamy wstawiony materiał izolacyjny o doskonałej izolacyjności, jest to lambda zero zero dwadzieścia dwa. Drugi temat, mamy tutaj, o może na próbce to pokażę, mamy tutaj folie aluminiowe, jedna jest po zewnętrznej stronie, druga jest tutaj powiedzmy pomiędzy płytą, o tak troszkę zniszczymy, ale pomiędzy płytą a, yy, a płytą G K. To jest materiał paroizolacyjny, czyli folia aluminiowa, która, mamy, która daje nam yy, wystarczającą tą oporność dyfuzyjną. I teraz zobaczcie, macie tak, macie materiał izolacyjny, macie dwie warstwy aluminium, które nam blokują przepływ pary i macie jeszcze dodatkowo płytę G K. Czyli w jednym produkcie mamy jakby zawarte trzy elementy, które są nam potrzebne, jeżeli chodzi o izolację przegrody od strony wewnętrznej, na przykład na budynku zabytkowym. I ta płyta G K to jest od razu taki element, który jest elementem przygotowanym do wykończenia po stronie wewnętrznej pomieszczenia. Czyli szpachlujemy standardowo jak G K, malujemy, możemy jakieś tapety na to nakleić i tak dalej. To forma wykończenia już zależy od inwestora. Czyli krótko mówiąc, klient dostaje kompaktowy produkt, wszystko zawiera się w jednej płycie i teraz kolejna rzecz. Jak tą płytę zamontować?
Właśnie, to może od punktu praktycznego, e, tak jak fajnie tu przedstawiłeś tą teorię, bo e, ja znów mam zapytania od inwestorów, e, spotykają się z takimi e, obiektami, no i jeśli chodzi o rozwiązania, no to jeśli nie znają płyty, no to idą albo w beton komórkowy, o którym byśmy mogli zaraz też powiedzieć, który generuje na pewno większy koszt e, i to, co powiedziałeś, i zabierze na metry, tak, metry kwadratowe z pomieszczeń, nie?
Tak, tak. I grubszą ścianę, no bo beton komórkowy, tak, z, ra, z, tak, z racji tego, że lambda tam jest zero zero czterdzieści cztery, jak dobrze pamiętam, dwa razy grubszą trzeba dać warstwę.
Czyli dokładnie, więc jak ktoś próbuje e, przerobić takie obiekty na mieszkania, to traci na metrach kwadratowych, e, których, użytkowych, których sprzedaje, więc znowu zaletą przychodzi płyta e, P I R. Więc z punktu praktycznego Radek wytłumacz, bo tak, jeśli mamy taką ścianę murowaną, e, wiadomo, musimy tą ścianę e, ocenić i dobrze ją przygotować, no bo rozwiązania e, są dwa, albo ją montujemy mechanicznie, albo możemy ją też e, montować na klej, więc
Tak.
Tak, tak.
Przedstaw, jak to wygląda z punktu.
Słuchajcie, pierwsza sprawa, no ocena, ocena ściany. Ściany te często są jeszcze otynkowane. Tu akurat już nie mamy tynków, ale często są otynkowane.
Tak, tynk skuty został.
Te tynki często są odparzone, więc pierwsza rzecz, sprawdzamy, jak wygląda stan tynku. Jeżeli ten stan tynku umożliwia nam e, przyklejanie e, płyt do zatynkowanej ściany, no to okej, można tak e, próbować robić. Natomiast w większości przypadków tynk nadaje się do usunięcia, więc usuwamy tynk i mamy taką gołą, gołą surową ścianę. E, Te ściany, jak kiedyś były te domy budowane, no one nie są idealnie wypionowane.
Tak, tak, jest problem z tym bardzo często, nie?
Je, je, jest problem z pionami, więc pierwszą rzeczą, którą by trzeba było ustalić, to jest, czy ściana bardzo mocno ucieka, ile ewentualnie centymetrów na w pionie ucieka, czy to jest poniżej tam powiedzmy tych dwóch i pół centymetra, gdzie jeszcze na kleju takim gipsowym jesteśmy w stanie coś tam e, mocować, czy więcej.
Od pionu. Mhm.
I druga sprawa, co inwestor od nas oczekuje? Bo jeżeli inwestorowi powiedzmy jakoś to specjalnie nie będzie przeszkadzało, że płyta lekko ucieka i chce, yy, daje, wykłada pieniądze i, i chce, żeby to przyklejać do ściany, no to okej.
Mhm. Robimy płaszczyznę wtedy.
Ro-, robimy tam w miarę to jakoś yy, na płaszczyźnie, tak.
Mhm, mhm. Zgodnie z sztuką, ale do płaszczyzny.
Tak, do płaszczyzny. Natomiast jeżeli mamy wymóg taki, że ma być ściana idealnie wypionowana, no to powyżej dwóch i pół centymetra na kleju już nie jesteśmy w stanie tego robić, ponieważ klej będzie nam tam opadał pod swoją masą, więc robimy to na stelażu.
Mhm, mhm.
I teraz tak, to są dwie różne technologie wykonania. Na pewno na kleju będzie taniej, ale klej niesie ze sobą też pewne pułapki. Yy, z racji tego, że płyta jest pokryta gazoszczelnymi okładzinami i przyklejamy tą płytę na klej, który jest mieszany z wodą, to zawsze trzeba zastosować się do tej tak zwanej przerwy technologicznej i dać możliwość odparowania wilgoci.
Tak, także e, myślę, że o takich szczegółach jest tu wystarczająco opowiedziałeś. My zachęcamy e, na nasze szkolenia, e, co można właśnie dużo takich informacji szczegóło, szczegółowych e, się dowiedzieć, bo jest to bardzo ważne, żeby być specjalistą i myślę, że brakuje dzisiaj e, wykonawców e, do montażu płyty P I R z karton gipsem, a rozwiązanie jest naprawdę fantastyczne i licząc, tak, szybka i no, tak, inwestorzy szukają, a nie mogą znaleźć.
Tak, szybkie przede wszystkim, bardzo szybkie i wygodne. I, i, i stosunkowo ze wszystkich możli- możliwych jest najtańsze.
Ostatecznie najtaniej.
Ze wszystkich możliwości, jakie można e, wykorzystać do izolowania przegrody od strony wewnętrznej, to jest zdecydowanie najtańsze.
Też możemy jeszcze dopowiedzieć tutaj w tym przypadku nowe budynki, klatki schodowe, które są budowane. Bardzo często spotykam się z tym, że docieplają pięciocentymetrową wełnę, później wykonują siatkę, kleje. To jest, generuje masa kosztów, jakby większe towarów i przede wszystkim dzisiejsze usługi. A tutaj stosujemy jeden produkt i mamy gotową ścianę, więc warto, żeby tym się zainteresować produktem. A dla wykonawców tutaj wykonawstwem tego i na pewno Radek będziemy robić takie szczegółowe szkolenie, co zachęcamy.
Tak.
No i tutaj Odchodząc od tego tematu, jedna rzecz, powiedz mi, jeśli chodzi o stelaż, przykręcamy tą płytę do stelaża, czyli wiadomo, ustawiamy sobie to w pionie. No powiedzmy, że wykonamy to i co będzie się działo z czasem, żebyś wytłumaczył widzom tutaj, że mamy już gotową ścianę, sobie wyobraźmy, mamy to zrobione na stelażu czy na kleju i teraz jak oddziałuje to, że ściana jest wymurowana na cegle e, pełnej, e, zaprawa wapienno-cementowa, no i wiemy, że w tej przegrodzie tutaj, którą uzyskamy, w środku mamy dwadzieścia jeden stopni, na zewnątrz mamy zero.
Tak. Słuchajcie.
Co będzie działo się w tej przerwie, bo to najbardziej wszystkich interesuje.
Tak.
Odpowiedz na to.
Pierwsza sprawa, tak jeszcze może tak króciutko technicznie. Jeżeli ktoś się zdecyduje w ogóle na przyklejanie na klej tego typu płyty, ściana musi być zagruntowana. To jest jakby, bo z, tak, zdarzają się takie też, że no.
Tak, tak. Czyli podłoże trzeba przygotować, nie? No, no. To najważniejsze podłoże przygotowane.
I, i teraz, czy będziemy mieli płytę na stelażu, czy będziemy mieli płytę na kleju? Yy, kwestia, co w tej przestrzeni pustej, która tutaj się z tyłu znajduje. Płyty dochodzą do siebie na styk, to jest pierwsza rzecz, więc odbijają nam parę i temperaturę, no bo generalnie para idzie zawsze z temperaturą, tak?
Tak. Tak.
I jeżeli ta wysoka temperatura idzie w górę, czy dochodzi do ściany, no to ciągnie ze sobą parę. Para wewnątrz budynku, jeżeli funkcjonują tutaj ludzie, zawsze jakaś tam jest. Więc to jest pierwsza sprawa, że te aluminiowe powłoki nam odbijają parę, nie przepuszczają nam pary, poliuretan nie przepuszcza nam temperatury, czyli mamy dwie rzeczy.
Dokładnie.
Oczywiście, jeżeli wszystko jest prawidłowo zrobione, do siebie dosunięte.
Tak.
Druga sprawa. Czasami inwestorzy wpadają na genialny pomysł, żeby w tej płycie wyciąć jakiś otwór i na przykład z- zrobić tutaj jakąś tam skrzynkę, rozdzielnię, coś tego typu.
Tak, tak.
No absolutnie tego nie robimy, tak? Jeżeli nam wypada z jakiegoś tam powodu, nie wiem, rozdzielnia na tej ścianie czy coś tego typu, no to trzeba po prostu jakoś kable przenieść na inną ścianę, taką, która nie jest ścianą szczytową i nie będziemy jej docieplali. Po to, żeby w tej płycie nie wycinać otworów i żeby przez ten otwór w przegrodę tutaj pustą nie wpuszczać ciepłego powietrza, które poniesie za sobą parę.
Tak.
Bo jeżeli taka sytuacja się nam przytrafi, to ciepłe powietrze, które wejdzie za płytę, i będzie problem, dlatego że tutaj mamy niską temperaturę, a ciepło z parą w styku z niską temperaturą spowoduje nam wykroplenie, nie?
Będziemy migrować w tą szparę i będzie problem. Tak, tak, tak.
Także to jest taka rzecz. Czasami zdarzają się sytuacje takie, że na tej ścianie szczytowej, która jest docieplana, yy, będzie jakiś przełącznik, na przykład światło bądź gniazdko na prąd.
Mhm.
Wtedy jest taki patent, że kupuje się takie yy, puszki z membraną paroszczelną.
Mhm.
Jest to do kupienia w internecie. Natomiast ja też zawsze klientom doradzam, jeżeli można przenieść ewentualnie na takim etapie, na jakim jesteśmy tutaj, no wiele rzeczy można teraz tutaj zmienić.
Zaplanować, nie? Wcześniej. Mm.
Jeżeli gniazdko mieliśmy tutaj, może trzeba je przenieść na tą ścianę, a może trzeba przenieść na tamtą ścianę.
Jeśli jest możliwość.
Po prostu włącznik będzie po tamtej stronie, a nie po tej. I to wtedy jest na pewno dużo bezpieczniej, jeżeli nie mechanicznie nie wycinamy w tych płytach żadnych otworów, innych, innych tego typu rzeczy, a płyta jest zrobiona zgodnie ze sztuką, w przegrodzie nic się nie dzieje.
Mhm.
Natomiast problem zawsze powstaje w momencie takim, jak inwestor zaczyna w płycie, no, wycinać tego typu rzeczy, nie?
Wycinać jakieś otwory i, i zaczyna być. Ale no właśnie tutaj jakbyś odpowiedział właśnie na to, bo to klientów mocno, e, inwestorów interesuje, co będzie się działo tutaj między e, płytą P I R. Tu zrobiliśmy, wiadomo, e, mamy przerwę e, i
Tak. Je, ma, mamy tutaj, mamy tutaj pustą przestrzeń. Nie mamy tutaj ciepłego powietrza, e, mur nam przemarza, a druga rzecz jest taka, że jeżeli jakieś pojawiają się tutaj minimalne ilości wilgoci, czy to z zewnątrz, czy to po prostu nawet tutaj gdzieś jakaś tam minimalna ilość dosłownie przejdzie na styku między płytami, mówimy tu o naprawdę niewielkich ilościach, to taki mur, jak sobie przyjrzycie, jak on tutaj wygląda, jaka tu jest struktura, tutaj nie ma żadnych tynków, tutaj nie ma żadnych styropianów, innych tego typu rzeczy. Jest powiedzmy o tego typu, tego typu materiał, nie?
wapno.
To jest wspaniale oddychający materiał, więc ta, ta wilgoć, ta para bardzo dobrze tutaj przez ten mur y, jest w stanie zostać wyemigrowana na zewnątrz. Więc tutaj akurat pod tym kątem niebezpieczeństwa nie ma, że w tej, że w tej tutaj pustej przestrzeni coś się zacznie nam dziać. Sytuacja zmienia się diametralnie, jeżeli zastosujemy niewłaściwy materiał, bo można zrobić jeszcze taniej.
Tak.
Przykleić styropian i do styropianu przykleić płytę G K.
Co nie wolno tego robić.
Tylko że styropian jest materiałem otwartym dyfuzyjnie. Styropian całą w zasadzie parę jest w stanie przepuszczać. No, całą, no, du-, dużo, dużą ilość pary jest w stanie przepuszczać.
Tak, tak, dokładnie.
I teraz mamy sytuację taką, że styropian odbija nam temperaturę, natomiast przechodzi nam para w dużych ilościach, para, y, która zetknie się z murem.
Ciepłe z zimnym, no i pojawi się.
Tak, jest w stanie, jest w stanie nam tutaj narobić dużo bałaganu, z czasem y, powstanie nam tutaj grzyb. Także z takimi eksperymentami trzeba uważać. Natomiast w przypadku tego typu produktu jest to produkt stosowany od bardzo, bardzo wielu lat w całej Europie, nie tylko w Polsce, ale w całej Europie, na budynkach tego typu jak jesteśmy, czyli to są stare budynki, często zabytkowe budynki i wtedy właśnie płyty termPIR A L G K e, no tu wspaniale się spełniają.
Teraz na same zakończenie byśmy powiedzieli tak, no bo powiedzmy o takich produktach, co inwestorzy, kierownicy budowy, architekci znają. To jest tak, beton komórkowy, o którym już wspomniałem, to jest styropian i to jest wełna, no i mamy wiadomo z paroizolacją.
Z paroizolacją.
O tej wełnie paroizolacji już nie mówmy, bo w ogóle to totalnie się tutaj w tym przypadku jakby <laughs> można powiedzieć nie spełni. Styropian, którzy stosują, to już powiedziałeś o zagrożeniach, których nie wolno stosować styropianów, więc ostrzegam o tym problemie, jaki może wyniknąć. No i zostaje nam, który można stosować dwa materiały, to jest beton komórkowy lub P I R. Co beton komórkowy zabiera nam bardzo dużo miejsca, trzeba obrobić go, on jest jakby beton komórkowy w stanie surowym nadal, nie?
Tak, obrobić.
A tutaj mamy to, co powiedziałeś, produkt gotowy, robimy tylko łączenia, szpachlujemy i mamy gotowe, gotową ścianę.
Tak. Tak. I jest jeszcze jedna rzecz. Płyty te y, mają dokumentację, która, y, tu może nie będę rozwijał tam szczegółów, ale w dużym uproszczeniu, która umożliwia stosowanie ich w miejscach, y, gdzie mamy na przykład ciągi komunikacyjne, w miejscach, gdzie mamy y, tak jak tutaj, pomieszczenia, w których będą przebywali ludzie. I też nie każdy materiał będzie można w takim miejscu zastosować.
Tak.
Inspektor nadzoru budowlanego, na przykład styropian w połączeniu z płytą G K najnormalniej w świecie może nie dopuścić. Nawet nie chodzi o to, że ten styropian spowoduje pleśń na ścianie, ale samo to, że ten, ta, taka hybryda tego typu nie będzie miała spełnionych parametrów Euroklasa B S jeden D zero na przykład, nie?
Tak. Warunków.
Także tutaj e,
Jeszcze myślę, że co ważne, to też nieraz jest tak, że projekt już przewiduje grubość docieplenia, no ale są też tacy klienci indywidualni, którzy do nas przyjeżdżają. Jaką byś zalecał grubość docieplenia takiego muru? Powiedzmy, tu mamy na, tu mamy półtora cegły.
tak. Słuchajcie, już Wam mówię, jest taki dokument jak warunki techniczne, który określa, jakie powinniśmy mieć spełnione współczynniki dla przegrody typu ściana. I na aktualnym, na aktualny moment, jak nagrywamy ten film, współczynnik U przenikania dla przegrody typu ściana powinien być spełniony na poziomie U zero dwa. I teraz musimy się dostosować do tego, co mamy zapisane w warunkach technicznych i aktualny na, na, dany, na dany moment.
Mhm.
Jest program, w którym można sobie wrzucić strukturę ściany, grubość ściany, materiał, z jakiego, z jakiego ściana jest zbudowana, plus nasza płyta.
Mhm.
My taki program w firmie mamy i, i, i dla klientów jesteśmy w stanie policzyć, ale tak upraszczając temat. W większości przypadków, jeżeli mamy ścianę tak jak tutaj, czyli na półtora cegły, będzie potrzeba zastosowania płyty minimum osiem centymetrów, optymalnie dziesiątka, żeby został spełniony współczynnik U zero dwa.
Mhm.
Raczej będzie to bliżej, bliżej dziesięciu centymetrów. I wtedy mamy spełnione normy. Oczywiście inwestor może chcieć lepiej trochę niż to, co przewiduje aktualnie w warunkach technicznych jest zapisane, więc może sobie zastosować na przykład płytę dwunastkę.
Tak, tak.
Jeżeli będzie miał jakąś większą inwestycję, to nawet może się zwrócić do Was o płytę czternastkę, zrobimy dla Was czternastkę i tyle.
Dokładnie.
Tu już jest jakby indywidualne podejście inwestora i to, co on sobie tam chce osiągnąć, rozpatrując cały obiekt w ten sposób, nie?
Super. Dziękuję Ci bardzo, Radek.
Nie ma sprawy.
Dzisiaj naprawdę e, myślę, że sporo wiedzy tutaj nam przekazałeś. E, ja oczywiście jeszcze raz e, zachęcam, jeśli ktoś jest zainteresowany taką płytą, mamy w sprzedaży e, płytę e, termPIR G K, więc e, oczywiście też jeśli wykonawcy będą chcieli nabrać wiedzy, to co już wspomniałem, będziemy organizować takie szkolenia e, z Radkiem. Na pewno szczegółowo zrobimy szkolenie teoretyczne i praktyczne, e, które to wiedzę trzeba przekazać, aby było to właściwie zrobione. Także dziękuję Ci bardzo, Radku, na dziś.
Nie ma sprawy, cześć.
Do zobaczenia, cześć.